Strzały wiewiórek. Wszystko jasne.
I coś tam znalazł?
Dwóch żołnierzy.
Co z nimi?
Zginęli od strzał.
Nic o tym nie wiem.
Co o tym myślisz, Wiedźminie?
Dwóch żołdaków wybrało się do jaskini. Pewnie chcieli przepłoszyć straszydła. Może ktoś ich do tego namówił. Nie wiem, ile potworów zabili, ale wiem, kto ich zabił. Scoia'tael.
Bzdura!
Z tego co wiem, nekery nie potrafią strzelać z łuków.
No, chłopy! Na drzewo z nią!
Nie! Powiem wszystko, tylko mnie nie zabijajcie, błagam!
Daruj sobie, elfko.
Bierzemy ją do komendanta.
Loredo mnie zamęczy. Niech moje krzyki budzą cię po nocach, Gwynbleidd.
Zamknij się! Dzięki, Wiedźminie. Sto orenów jest twoje. I coś tam znalazł?
Dwóch żołnierzy.
Co z nimi?
Zagryzieni. Nie żyją.
Pewny jesteś?
Poszarpani jak stare worki.
Co tam się wydarzyło?
Coś zwabiło wasz patrol do jaskini. Niestety wojacy nie byli wystarczająco przygotowani, resztę już znacie. Potwory nie są wybredne. A teraz płaćcie.
Pewnie, pewnie. Zasłużyłeś na zapłatę.
Uratowałeś mnie, Wiedźminie. Zwykle ludzie nie stają po stronie elfów.
Bo nie jestem zwykłym człowiekiem.
To prawda. Dasz mi się przekonać, czy pod każdym względem jesteś taki niezwykły?
Co proponujesz?
Zobaczysz. Znajdziesz mnie w lesie przy wodospadzie. Pamiętaj tylko, że nie będę czekała wiecznie.
W lesie nie jest bezpiecznie, nie możesz iść sama.
Jestem elfką, nie martw się o mnie. Cieszę się, że przyszedłeś.
Ja też.
Tylko widzisz, jest jeden problem.
Mów.
Ja naprawdę zwabiłam tych strażników w pułapkę.
Wiem. Znalazłem strzały.
Właśnie. Wiesz zbyt dużo, a tylko trupy nie zdradzają tajemnic.
Oszczędź!
Zabieram cię do Loredo. On cię osądzi.
Co ty robisz z tą elfią dziwką?
Mieliście rację. To szpieg z Scoia'tael wciągała ludzi w zasadzkę.
A jednak! Dawaj ją! Wszystko nam wyśpiewa!
Nienawidzę was! Bądźcie przeklęci, Dłan! Oszczędź!
Zasługujesz na śmierć.
Oszczędź!
Precz. Nie chcę cię więcej widzieć.
Dzięki, nie zobaczysz.